No, no to ja jak ja robiłem, to byłem oczywiście.
Ale czy dwa, to ci nie powiem. <laughs> Ha, jak go zrobiłem w chuja.
Ale jestem gównem w tą grę.
Czemu?
Nie mogłem typa trafić, który biegł do niczego. Nie, no już się odpalili na tym czołgu. Bo ty w grze życia nie mają.
Hm. No nie gadaj, że dwadzieścia cztery na dwadzieścia... O dobra, weszło. Już myślałem.
No, gdybyśmy to rozgrali z budowaniem, to bym nawet szczekał z radości. A że gramy bez, no to...
Hał, hał. Ja pierdzielę, dajcie auga. Auga, nie R P G. Auga, nie kałacha. Ty, a ziomek gdzie jest? A on spierdolił stąd. Przed chwilą było jeszcze kółko na kanionie.
No zostaw! No co to ma być, no?
Patrol Ergo najebał. <laughs>
Ale chłopie, chciałem, chciałem przebiec, a oni boom i chłopie nie żyje. Dwie sekundy i mnie nie ma.
Dobra, nie mogę w nich trafić z tego kałacha. Zrespię cię z tego.
Nie, nie, nie zrespisz mnie, bo ja muszę żyć. Musisz mnie podnieść.
No, tylko daj mi znaleźć kurwa auga, nie? Bo tak w sumie to przebiegłem już...
No to ja ci dam.
Nie chcę od ciebie. Graj se.
Ale ja nie mam auga.
No to kurwa. Zaraz cię zrespię, podnia... O, jest aug.
Tak jest.
No to już idę. Czekaj chwilę. No co?
Nie zdążę.
No i tak nie zdążę, więc zbiorę sobie karty i będziesz miał sto H P, nie?
No nie, bo nie będę miał ammo, bo mi zabierzesz.
Nie, bo nie będę po ciebie leciał tam w ogóle, cię lutować. W sensie tylko zbiorę sobie kartę i tyle.
No ale jak zbierzesz kartę, to zbierzesz moje itemy.
Kurwa. No i po chuj mi twoje tema, jak mam niebieskiego auga.
No bo mam dziewięć granatów.
No na pewno po to będę biegł, nie?
No na pewno, no chłopie, one są tak cenne.
E, najprędzej.
Wiesz, ile teraz po granaty na Ukrainie chodzą?
Tyle samo co czołgi rosyjskie?
Tak, tylko że, tylko że granaty działają, a czołgi nie.
<laughs> No jeszcze taki będę przyjaciel, że ci dużą potę na dół zrzuciłem.
Gdzie oni tym czołgiem? A, wysiedli z tego czołgu. No tak, i do czołgu wejdźcie, no, najlepiej. No kurwy jebane. Dobra, gdzie ty leżysz tu? Patrz, zrobię tak, żeby... No, no golda tylko muszę zebrać.
No nie, no. Przesadziłeś sobie. Nawet, nawet, nawet mi go wyrzucić nie możesz.
<laughs> To true akurat. Dobrze się zaczyna ten mecz, który mamy wygrać. Kurwa cię boty od U R zabiły. <laughs>
O, nie śmiej się ze mnie. Już okej? Mnie w szkole biją.
Weź, bo flashbacki mam.
Nie no, mnie jeszcze w szkole nie bili. Za duży jeszcze byłem.
Zabiłem Iwana. <laughs> Nie wiem, co on tu robił, ale... Level up!
Chodzisz konia stopami?
Nie. Teraz siedzę na dupie.
No ja tak. Nie, ja na przykład teraz. Przyjemne.
Ja.
Oczywiście yy, stopami piłciaka, co nie? Takimi wiesz. Nie tymi, jak to się nazywa? Jak są te nóżki, nogi, jak to jest. Nie wiesz?
Masz, zlutuj sobie tutaj, co potrzebujesz.
Ty, a ty nie wiesz?
Nie.
No jak na przykład świnia ma racicę, to, to kurczak ma te.
No.
Takie kurcze nóżki takie, takie małe, takie badyle takie.
No.
No i ja nie wiem, jak to się nazywa. I chcę, żeby wiedzieć. Się pytam cię, czy ty wiesz.
Nie wiem.
No to chuj, oboje nie wiemy.
To nie są nogi po prostu.
Właśnie może tak być, ale mi się wydaje, że to miało jakąś swoją nazwę. <coughs> Czy coś.
Kurze łapki.
O, może i tak być. Właśnie tego słowa mi brakowało.
Nie masz gdzieś browców jeszcze do zebrania? Bo mam cztery.
Chłopie, wypiłem wszystko.
Ja.
Ej, wow, patrz jakie Lambo pomalowane. Jakieś skiny można do Lambo dodawać, czy co?
No to jest tak samo jak z, z, z tymi. Z brońmi.
Ale to tak stało już, co nie? Nie ruszone.
Może ktoś wsiadał do niego, jakiś bot czy coś.
W tym miejscu się respi. Pa, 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 pa. Kurde, ostatnio jakoś mi się bardziej chce to jeszcze wgryźć. Bo w ogóle tu są browce jakieś tak.
Ta, bo cztery wyrzuciłem.
No nie, tu dwa leżą.
No to możesz wziąć.
No ale ja mam granaty.
Barck! Dzięki za followa, siemano.
Słyszysz? Ja mam granaty.
No słyszę, słyszę.
To chyba bardziej się opłaca.
No to... to bierz granaty, no.
Nie no dobra, ja wezmę browary, żeby...
Najbardziej to się opłaca R P G wziąć zamiast granatów.
Wezmę browce, żeby ci smutno nie było. Podziękuj.
Nie.
O ty chuju.
Nie ma tutaj naprawki gdzieś? Nie ma. Kule rakiet mam full.
A dlaczego nie wziąłeś zlecenia?
Bo już nam się skończyło.
A dlaczego?
Bo nikt go nie ubił.
A, no dobra.
Siemanko, siemanko, witam.
Tu jest duża bota jak chcesz.
Mam sześć małych.
No ja też. Ja mam trzy. Jednak cię oszukałem.
Dawaj, wsiadaj. Na działkę. Przynajmniej nie wjadę do kanionu.
Życie. No, no, już, już, no.
<laughs>
To chciałem.
No i teraz bym miał sześć, no.
No ja mam sześć.
<laughs>
Typy.
Gdzie?
Natan. Żartowałem.
Śmieszek, kurwa.
<laughs> No, ale skąd myślisz, jak, z czego się wziął?
Czy dodali coś? Budowanie wróciło, w sensie jest oddzielny tryb teraz.
Z czego się wziął mój nick? Jak myślisz?
Z budowaniem i no i ten...
No właśnie. Nad nami, ty teraz nad nami, teraz nad nami.
Z lewej masz drugiego leci. Na dwa osiem.
Oni jakby coś dostał przez ten kamień. O, dostał. O, tak.
Skup się na nich, bo na, na tym wylądowali.
Dostał. Dostał w pokewie.
No, rakieta leci.
Dostałem. Tam jest. Jakiś chłop. Tu jest. Dostał. Dostał.
Wysiadam.
Jeszcze.
Chłopy, co kurno.
Krzaku. Krzaku.
Ja pierdolę, jaki tu się dzieje Armagedon.
W tym krzaku, co ty jesteś, ty z niego wyszedł. Ale, bity. Jeszcze jeden. Dostał. Dostał. Po kewie.
Leżą.
Leży.
Nice.
Ja mam y, splesze, możemy rzucić sobie.
Jezu, jeszcze ktoś tu napierdala.
No chłopie, wokół nas jest dziesięć typa. Czekaj, zjem sobie.
Za, uważaj, za, za tym drzewem na dwa sześć pięć przede mną jest gościu.
A, dostałem przez kamień!
No.
Bo ja nie wiem, czy jak u ciebie jest dwa sześć pięć, co nie? Bo u mnie to dwa sześć pięć to u mnie jest tam gdzieś. Mogę podnieść. Jak coś, to ci powiem, że ci w głowę celuje. To nie do nas. O, co? I celuje do nas!
Ja pierdolę. Jebany.
To za pimpek.
Ucieka, możesz się leczyć. Masz małe keły?
Tak, jak on tu jest nade mną.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Czekaj, bo mnie dzik dojeżdża.
W domku jest. Idę, bo nie mam itemu. Znaczy nie mam tego.
No i git. Się wylecz.
Jak to się nazywa? Jezus. Ammo nie mam.
Mózgu?
No mózgu też, ale ammo nie mam.
<laughs>
O, wezmę rakietnicę, też będę ich straszył.
On się z kimś dojechał w ogóle. O kurwa, dobra.
Nie wiem.
Nara. Siedzą na wieży. O, może pompę przeładuję, bo mam w sumie jedno ammo. Chodź na górkę. Tylko nie wiem, czy na tą. <laughs> To jest cisza.
Poczekaj, bo muszę się schować na chwilę.
Mhm. O kurwa, sto jeden dostał, ty, na pyrę. <laughs> Co jest, kurwa?
Kurde, jak ja teraz wejdę, ale jestem idiotą. Typek u mnie! Gdzieś tu.
Nie, biegnę. Dostał raz za dwadzieścia siedem.
Ale w budynku jest.
Aha.
Też był.
Biegnę.
Leży.
Dobra, nieważne. Cześć.
Bo jego teammate był, wiesz?
Może. Tam się biją dalej. Chodź do strefy.
Nie, to M K siedem jedna słabe jest. Nie polecam.
Chodź, znaczy kurde do strefy. Chodź na, na górę gdzieś jakoś coś.
No idę, idę.
To ty, to ty.
Jak będę mógł jeszcze wbiec, to wejdę.
Ziomki tu są, dojeżdżam, jeden powolony.
To moje.
Nie mogę kurwa wskoczyć. Dzięki.
Spoko.
Zrzuciłeś mnie kurwa, jak już wchodziłem na dach.
Jest tu.
Wyszedł, wyszedł za budynek.
A, wyszedł, no widzę.
Leży.
No i.
Małe poty mam tylko.
Bo tu jeszcze jeden się wywalił. Chodź, tu beczka jest.
Tutaj jeszcze dwóch powinno być wywalonych ogólnie.
Chodź tu beczka, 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 beczka.
Rakiet mam full.
No ja też mam tu.
Trzeba na górę wjechać jakąś. Leży Snacks.
Przed nami. Tam gdzieś.
Chodź tu może. Kurde, tu nie ma strefy, ale to przez most przejdziemy. Dobra, git, bo się pod tym mostem biją.
Oni są właśnie tam. I za nami jeszcze.
Ty, tylko najgorsze jest to, że tu po tej stronie to nie ma w ogóle...
Tam są na busie.
Ta.
Zabili ich.
Podbiega, walnę mu rakietnicę. A jak wroty odpalił od razu, widziałeś?
No.
Ty, ale tu jest lipne miejsce, nie? Tak szczerze mówiąc. Dostał heada za czterdzieści sześć.
Nie wiem, to M K siedem jest serio z dupy, totalnie. Muszę w ogóle wybić stamtąd, to jest najlepsze.
No. Ja patrzę prawo jak coś.
No bo ja patrzę lewo. Jest, biegnie.
Tu już jest z prawej.
Dostał, leży.
Dobra, leży. Tu trzeba pójść.
Tam, tam, no, no. Nie, wywalę to M K siedem zaraz. Zobacz, co ja dostaję, no. A ja nie mogę zabić.
A i to jeden ziomek został. No kurwa. Ktoś mnie zaprasza do ekipy, zaraz zbanuję w pizdu. Heada dostał za czterdzieści jeden. Nie zapraszajcie mnie do ekipy, ludzie, bo mi przeszkadzacie.
Ten mnie zabije, no, nie wiem. Nie mogę. To M K siedem jest gówno w tym sezonie. Weź mnie podnieś.
Masz, Masz kewy?
Nie, on ma full pełny.
No trzy wyrzuciłem. A i browce masz jeszcze w, w środku tam.
Mam dosyć. Może jest M K siedem dobry, ale na blisko.
Nie wychylaj się. Weź porozwalaj wszystko, co się da tu dookoła.
Prosto.
Tu jest teraz. Bez kewa i na biało już dostał.
Co on rzuca?
Nejdy rzuca.
W siebie zaraz rzuci.
Biało ma. Nie, nie mam mamo. Przeładowanie. Aha, no tak, no. trzydzieści dostał. Prze... No i git. Nice.
Wow, jeszcze się udało wina z...
G G. Miałeś więcej fragów niż ja, jedenaście zrobiliśmy.
O, tak.
Oh. Dobra. Kończę, tak jak mówiłem. Jedną gierkę i lecę. No i tak dwie zagrałem.